Hej, witam wszystkich oto w nowej serii na moim kanale. Cóż, przymierzałem się do tej serii, by ją nagrać troszeczkę wcześniej, niestety miałem zbyt słabego kompa, a teraz już mam kompa adekwatnego, żeby nagrywać właśnie takiego rodzaju gry. No cóż, zobaczymy, jak się seria przyjmie. Oczywiście, jak to początek serii, mam zwyczaj, zre- zrezygnowałem z intra, ale jeżeli się wam seria podoba, to nie zapominajcie o łapkowaniu filmu. A póki co wam pokażę, o co w tej grze chodzi. Posłuchajcie. A, dobra, nie ma tutaj nic więcej. Ogólnie... No, dobra, ogólnie musiałem sobie, muszę sobie trochę przypomnieć, jak to się grało. Nie chciałem za bardzo tego w dużo grać, bo, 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 bo bym się wciągnął. To jest gra... Mogę osobiście powiedzieć, że na samym początku, jak dostałem klucz do tej gry... Uuu, ziomek, ja cię wcześniej tutaj nie zauważyłem. E, widzę, że mi tutaj mi troszeczkę to zasłania. Dajcie mi moment. E, dobra, teraz muszę schować sobie tutaj mój kubeczek. No! I ogólnie mogę powiedzieć, że gra osobiście wydawała mi się, że jest taka mech, ale jak w sumie ją odpaliłem i troszeczkę pograłem, to mnie gra wciągła i stwierdziłem, że za bardzo nie chcę w nią grać, bo chciałbym po prostu ją ograć z znajomymi, nagrać na serię, czy coś w tym stylu, tak? Ale czy będziemy ją dalej nagrywać, to jak mówię, na razie szukam serii, które by się wam spodobały, poza Isaaciem. Zobaczymy, nie? E... Tak, muszę tutaj uważać, żeby sobie energii za bardzo nie marnować. To jest tarcza, to jest zasłon... Większy cios, mniejszy cios. Skok. A Y chyba było jedzenie, nie chcę jeść przypadkiem, żeby sobie nie zmarnować. Jak się przytrzymie trochę dłużej, to niestety spowalniamy, tak? To jest coś w stylu połączonego Isaaca z Dark Soulsami, moim zdaniem.
Cholera. Zwiewamy. A ta broń chyba była znacznie szybsza, tak? Ja wolę tutaj e, być znacznie szybszym, żeby szybciej wykonywać właśnie te poszczególne ataki, a potem spierdzielać. Bo chodźmy, rozwalimy go. A zawsze jakiś dodatkowy staw, z niego może wypaść, też jest bardzo ważne. Ale ogólnie, dla jak dla mnie, sama gra bardziej się nadaje dla kooperacji, tak? W kooperacji to naprawdę musi się grać świetnie. Cholera, ale to zadaje także mniej obrażeń. Uju. Tak. Cholera, myślałem, że... że to nie ten przeżył, ale się pomyliłem. Chyba zostałem obstany przy, jeszcze przy tej broni, ale dobra, skoro tutaj było aż tylu ich, to chodźmy sobie dalej. A energii brakło. No. W sumie ja aż tak już nie lamię w tą grę, <laughs> że ginąłem. Swoje czterdzieści minut mam w to przegrane, tak? E, dobra, lecimy dalej. Mi się tylko na te jedno piętro udało dojść. Kurde, tam jest, jest ich więcej. Z drugiej strony trzeba ich pokonywać, żeby jakieś tam złoto zdobywać. Z drugiej strony, hmm, nie szczególnie mi się chce walczyć z taką grupką. A tutaj się wydaje, że miałoby być jakieś malutkie zejście, takie malutkie pomieszczenie, nie? No właśnie, tak, tak jak myślałem. Popatrzmy, czy gdzieś nie mamy interakcji. Wiecie, ja dopiero w małym stopniu obcykałem tą grę. Tego chyba rozwalić nie mogę. Pomieszczenia tutaj ponoć są regenerowane tutaj losowo, że jest jakiś tam zestaw tych pomieszczeń i te pomieszczenia, ej, przepraszam, mogą się po prostu wygenerować losowo, nie? O. Rzadko kiedy mi się tak zdarzało mieć nieznaną miksturę, czyli może dać dobry efekt, może dać zły efekt.
Nie ma, nie ma. Tak samo jeszcze nie udało mi się wykonać misji, bo tutaj jak sami widzieliście, że mamy misję. Zrób coś tam, ileś tam zabij, rozbij, wyszukaj czegoś. I ja jeszcze nie wiem, co się za to dostaje. Prawdopodobnie dostaje się klejnoty albo jakieś e, upgrade'y. Ale to potem będę musiał e, to obcykać, tak? Co i jak. Dobra, lecimy. Niestety... Niestety mam za mało energii na cokolwiek. Poza jednym atakiem i... i odwrotem. Dobra. To mi regeneruje znacznie więcej energii. Cholera. Aha, nie może skakać, jak nie masz energii też. A, bardzo, bardzo boleś, bolesne. Ale mamy szczęście, zazwyczaj tyle jedzenia nie znajdowałem. Chociaż grając w czterdzieści minut, to raczej nie miałem zbyt dużo podejść, prób. Spożyj magiczne jedzenie, oczytaj zaklęcia ze zwojów. Hmm. Kurde, czyli poszliśmy totalnie nie tą drogą, co trzeba. Patrzę, czy jeszcze tutaj nie ma jakiegoś rozwidlenia, jakąś w zupełnie inną ścieżkę. Ale jak widać, no, no nie, nie widzimy tego, tak? To możemy tutaj pomału, skrupulatnie dążyć do wyjścia i stwierdzam, że to może być tutaj. Też takie pomieszczenie. Nie widzę, żeby cokolwiek miało być tutaj. No już chyba to się zamknęło i to jest to samo, co było wcześniej. Nie, to jest coś innego. O!
No nie siadło, ale dobra, mamy dziesięć minut. I mniej więcej tak to wygląda. To jest taki Dark, Dark Souls, którego trzeba się nauczyć grać, tak? Żeby to jakoś było. <laughs> Dla niektórych będzie to denerwujące, że cały czas zaczynamy od zera. Nowa gra. Dobra, pokażmy właśnie tego wielkoluda. Tak, tak, zbieramy ten staw. Jak widać, mamy tutaj więcej życia, ale jesteśmy powolniejsi. O nie! Ach. Mi się jeszcze te pocis- yy, przyciski mylą. Przepraszam, przepraszam. X to jest jedzenie, myślę, że Y to jest ten. O, dzień dobry. O, ta postać jest naprawdę bardzo mocna. I po prostu wystarczy, że ona wejdzie w te wazy i już od razu wszystko niszczy. Spoko. Bardzo spoko. Eee, olejek eteryczny. Dobra. Co to jest? Uuu! Nigdy czegoś takiego nie miałem. Sprawdźmy to. <laughs> Ale tu tak się ciężko z tego celuje. Jak widać, to jest znacznie mocniejszy przeciwnik, który mnie dojechał od tak. Ech.
Tak, wolę tą postać. Wolę y, mobilność niż y, same życie, tak? Dobra, teraz sobie tutaj na szybko zbiorę ten staw. Ale przejdziemy się tą drugą stroną, bo tamta strona jest pechowa. Stan się niewidzialny. O cholera, ile tego tutaj jest. Dobra, chodźmy, zbierzmy tą małą armię tutaj. Dobra. Możemy to podnieść, bo to jest naprawdę fajna broń. Nie wiedziałem, że w ogóle coś jest takiego, że zamiast tarczy mamy jakąś tam magiczną broń, która może tam strzelać jeszcze. To też jest dla mnie taka wielka nowość. Chodźcie tutaj. O cholera. A, dużo szkielecików. Bardzo dużo szkieletów. Nieźle. Ehm, po co mi grzyb i czemu jest zaraz grzyb z metalem? Tam możemy się przejść, ale ja bym sobie poleciał tutaj. Tutaj jest jakiś szczur, którego możemy dojechać. Ja nie powinienem się tak rzucać za bardzo. Ta broń wygląda cudnie. Wygląda, ale czy jest? Wydaje się, że jest, nie? E, to ja chyba wolę sobie poczekać. Może sobie nawet spożyję. Bo wiecie, tam jest, ten, tamten stwór jest w ognisku. O cholera. Bardzo niebezpiecznie, co?
Uciekamy od razu, po prostu. Cios. I patrzymy. O cholera, jeszcze więcej. Eee, pamiętajcie, że oni zadają sobie wzajemnie obrażenia. O, udało, udało się jakoś tutaj ten, nie? E, I to jest? Niby to jest z jakiegoś tam wyższego stopnia, nie? Dobra, zaraz z tym typkiem powalczymy. Ładnie, ładnie. Bij, bij, bij swojego przyjaciela. Może, może jakoś się nam pomoże, nie? Cholera. Trzeba od razu odskakiwać, co? To jest chyba jakieś nieświeże jedzenie, ale zobaczmy. A, dobra. To mi zregenerowało nawet i dość. Oj, trzeba... Trzeba po prostu wyczuć tą postać i przede wszystkim wyczuć te uniki. O chole... Cofaj, cofaj, cofaj. Cofaj, ziomek, bo, bo, bo sobie z nimi nie damy rady. Mamy jakąś lepszą tarczę. Tylko że ja za bardzo ta tarczy nie używam. O, i tak <laughs> mniej więcej wygląda świat zewnętrzny tutaj, nie? Jak widać, tam za bardzo nie możemy się dostać, bo po prostu zginiemy. Nie wiem, może powinien tutaj być jakiś przycisk, przynajmniej jak dałem to jakiś ostatni był. A tutaj nie widzę za bardzo.
Mm, może przy tym kryształku jest, czy co, nie? Więc jednak... Okej, dobra. Mieliśmy wystarczająco dużo czasu, żeby to ogarnąć. A... Myśmy powinni wychodzić z tego labiryntu, a nie wchodzić coraz głębiej. Raczej powinniśmy na ląd, a nie ten. Chociaż, że to jest pod ziemią. Bożeż ty. Nawet go nie zauważyłem. To chyba był błąd. O. <laughs> Co kilka planet. O! Jacyś czerwoni tutaj są. I oni nawet strzelają. Ale ta broń jest świetna. Ta broń jest jeszcze lepsza niż tamte są. Aha, czyli jak się ich pokona, nie uciekniesz. Czyli jak się ich pokona, to to się rozwala. Też mogę to rozwalić. Nice. Dobra, idziemy tutaj. I patrzymy, co będzie dalej, tak? Czasem widzę, że czasem jakieś tam bardzo pojedyncze te spadki F P S-ów są tam do czterdziestu ośmiu czy tam trzydziestu. A to jest tak jak... O, ale się przycięło w niektórych miejscach. Ale to jest tak jak mówiłem, jeżeli chcę nagrywać bardziej wymagające gry, to naprawdę muszę mieć bardzo mocnego kompa. Bardzo, bardzo, albo mieć drugiego kompa, nie? Jednym się nag... Hmm. Serio się przycięło bardzo mocno. Jednym się nagrywa. Chociaż to jest dziwne, bo tak to mi normalnie chodzi mi tutaj w sześćdziesięciu F P S-ach, nic mi nie zacina. Są takie jakieś miejsca dziwne, gdzie mam takie wielkie spadki. No nic, będę musiał to jakoś montować i jakoś to wycinać, nie?
Ja, tutaj mi się raz udało dojść, więc... Uuu. Czyli po prostu można sobie wejść i zobaczyć, jak to wygląda. X-em się skacze. A tu po drodze mamy po prostu bardzo dużo żelastwa, którego możemy sobie porozwalać, żeby zdobyć sobie troszkę więcej kryształków, tak? Dobra ludziska, jesteśmy tutaj już u samej góry. Jak widzicie, mamy tutaj wielki kryształ. Hajsu trochę odzyskaliśmy za wejście tutaj. A u tego pana e, możemy nakupować po prostu jedzenia. Kup, kup. To, że się na razie na samej grze nie znam, to się obkupię w jedzenie i polecimy sobie dalej. Dobra. Ja widzę, że jednak tą serię będę musiał troszeczkę bardziej montować, bo tu jest też dużo chodzenia, a nie chcę potem wrzucać takie czterdziestominutowe materiały. Bo moim zdaniem troszeczkę to się... Znaczy są ludzie, którzy to lubią, ale moim zdaniem się potem to słabo ogląda, nie? Będę jakoś to przycinał, żeby seria była troszkę krótsza i przyjemniejsza do oglądania, nie? No. A z tego co pamiętam, u samej góry nie było nic, ale tutaj mogliśmy... Mm. Widzicie te znaki, nie? Stary, nie jestem głodny, jadłem zaledwie trzy tygodnie temu. Wampiryzm jest dla ludzi, uwolnij potęgę swojego potencjału, tarcza do przodu. Stwierdzam, że chyba raczej tego za mało mamy. Aby potrzebne błogosławieństwo bogów pięćset. No ja nie mam za bardzo, niestety. Dobra, to lecimy niżej. W tym filmie uda się, uda mi się pokazać wam troszeczkę więcej. Możemy sobie zjeść.
Uuu. I tak mi nie przycina. Nie wiem, może to jakieś oprogramowanie mi też przycina, przycina. Będę musiał to obczaić. Dobra, przepraszam, nie powinienem o tym gadać, a bardziej się skupić na samej grze. Eee, żetony, tak, to są żetony, ale żetonom podziękujemy. Nie, nie, coś nie, właśnie nie wiem, od czego to zależy. Dobra. Lecimy i kmienimy. Jak widać już... O cholera. Gałganie ty miałeś po prostu... Spoko, na sam początek zużyję cały swój prowiant, żeby się tylko uleczyć, tak? No niezbyt fajnie, no niezbyt fajnie. Dobra. Lecimy dalej i kmienimy. O cholera! Za dużo grałem w Isaaca, żeby <laughs> nie być wyczulonym na takie coś. A żeby tylko w Isaaca. Spoko, tak mi się przyciski nie myliły, a teraz mi się mylą. Za mało gram padem w różnych grach. Dobra, ale wybuchaj se tam gdzieś dalej. O, udało się tak zrobić. I jakiś zwój zdobyć. Spoko, lecimy dalej. Tutaj czerwono trochę. O, tak jak myślałem.
Niebezpiecznie. A najgorsze jest to, że za bardzo... O, to wygląda... <laughs> Czyli tak jak myślałem, że to... Czyli to była pułapka. Myślę, że oni się ruszać nie będą. Ciekawy pomysł, bardzo ciekawy. E, tam jest ich więcej. Tutaj z kolei... Ty jesteś normalny, to ciebie upoluję. Dobra, musimy niestety iść przeciwników. Musimy po prostu przejść się dalej. Dobra, udało się czerwonego pokonać. No i tak mniej więcej ta gra wygląda. Jak chcecie, żeby pojawiało się więcej z tych filmów, albo może trochę częściej, żeby się pojawiały, bo póki co mam ochotę sobie pograć tę serię, e, trochę ponerdzić, spróbować dalej dojść, coś odblokować, a no może się uda. Ale jeżeli byście chcieli troszeczkę częściej tej serii, to po prostu napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę. Myślę, że to byłoby na tyle. Dobra, póki co, trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.